Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, zgodnie z zapowiedziami wczorajszymi, jest paczka z ikoną Baby. Wymagania są bardzo fajne, z tego co widziałem, jedynie trzeba skład osiemdziesiąt siedem oraz osiemdziesiąt pięć, także naprawdę wymagania są bardzo przyjemne. Oczywiście bardzo przyjemne, oczywiście dajcie mi znać, co wam fajnego siadło z tej paczki. Mam nadzieję, że trafimy dzisiaj coś, co po prostu przyda nam się do składu głównego. Nie ukrywam, że fajnie byłoby trafić kogoś ofensywnego. Zobaczymy, co wyleci. Zostawcie oczywiście koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Zacznijmy sobie od pierwszego składu, oczywiście osiemdziesiąt siedem oceny, potrzebujemy tutaj wysoko oceniony kart, na szczęście mamy trochę foderu, coś tam udało się trafić, mam nadzieję, że za dużo pieniędzy nie wydamy dzisiaj, więc taki oczywiście jest plan. Okej, na razie naszym najwyższym zakupem okazał się Manuel Neuer, którego musiałem kupić za czterdzieści sześć tysięcy, ale oprócz tego mamy wystarczającą ilość kart, także takie karty właśnie, słuchajcie, sobie lecą. Na razie musiałem kupić tylko Neuera, także leci tutaj Kevin Trapp, tych dwóch, nie wiem, fioletowych gości. No i w sumie tyle, także proszę Państwa, złota paczka piłkarzy Prime. Bardzo fajna nagroda przy okazji, jest szansa, że coś fajnego wpadnie, także zobaczmy. osiemdziesiąt dwa plus, więc jakaś, jakiś walkoucik może? Byłoby całkiem miło. Są ekrany, może chociaż osiemdziesiąt pięć, niestety to jest Højbjerg. No Højbjerg mi tutaj nie pomoże w tym następnym S B C, no ale mamy jeszcze dwa piki przy okazji, zobaczmy, może coś solidnego siądzie. Oraz w drugim piku będzie, proszę Państwa, to jest Tunezja. A wezmę Tunezję, bo Tunezji chyba nie mam dużo. No dobra, no to mam nadzieję, że drugi skład się uda zrobić. Dobra, generalnie z tego co widzę, sześćdziesiąt tysięcy monet jest wystarczające na ten skład pierwszy, więc na pewno się wyrobimy, to jest duży plus. No dobra, także zostało nam okrągłe <laughs> piętnaście tysięcy monet, więc wyszło na to S B C około siedemdziesiąt tysięcy, więc nie jest to zła cena jak, jak na ikonę, wiadomo, nie wiadomo co trafimy, no ale wydaje mi się, że nie jest to zła cena, także lecą takie karty. E, I proszę Państwa, co no, paczka z ikoną gotowa, mam nadzieję, że będziemy mogli jakoś fajnie stestować w kwalifikacjach do fut Champions i oby ta ikona, którą trafimy, nie, żeby po prostu nie musiał jej przepalać, to będzie cudowne. Także najpierw oczywiście przepowiednia, patrz, mała złota paczka piłkarzy Prime, więc kto wie, może to jakaś... Są ekrany? Prosto z, no, z Nigerii, okej. No, no nie, no, Okocza nie ma już, Okocza już nie ma ikony, no to raczej średnia przepowiednia. To może karta, która będzie obok, obok, yy, obok Ndidiego, Brazylia i Portugalia. No dobra, to co, oczywiście nie będę przedłużał. Proszę Państwa, lecimy, podstawowa wersja ikony, pierwsza taka paczka. Najpierw jeszcze oczywiście była paczka z kolem, ale to była paczka z maksymalną ceną osiemdziesiąt sześć. Tutaj nie ma żadnego limitu. Proszę Państwa, pierwsza paczka w tej Fifie. I zobaczmy, jaka będzie narodowość. O, idziemy od lewej, nie wiem, czy coś to zmienia. Szkocja, Kenny Dalglish! Kenny Dalglish osiemdziesiąt siedem, to jest W, to jest, proszę Państwa, potężne W. Fantastycznie. Kenny Dalglish prosto ze Szkocji oczywiście. Legenda Liverpoolu, także elegancko. Jest to świetny traf. To mogę od razu powiedzieć, że to jest traf świetny. Ile aktualnie kosztuje Kenny Dalglish na rynku? Około czterystu tysięcy monet. Dobra, ja jestem mega zadowolony. Ja jestem naprawdę mega zadowolony. No myślę, że trzeba będzie troszeczkę mm, troszeczkę zmienić skład, aczkolwiek ja jestem jak najbardziej zadowolony. Jestem jak najbardziej zadowolony z tej paczki. No dobra, no W. To jest W, moi drodzy, jak najbardziej. Patrząc na to, co można trafić. Można, może trafić każdą kartę. Absolutnie każdą kartę może trafić, więc myślę, że zamiast Fatiego wleci właśnie Kenny. No widzicie sami w statystykach, Fati oprócz tempa i podań wszystko ma gorsze, więc Kenny Dalglish zapraszam serdecznie. I tego Kessiego będę się musiał, po-, musiał pozbyć. Nie wiem jeszcze zamiast kogo. Fati będzie naszym zmiennikiem. E, no i będę musiał pomyśleć aktualnie, no kurczę, fajnie było mieć Zakarię, nie ukrywam, tylko że teraz wiadomo, nie mam pieniędzy. I myślę, że dam mu oczywiście Huntera raczej, no nie będę się tutaj jakoś za bardzo... Nie mam Huntera. Dobra, kupię tego Huntera. Niech ma. No dobra, także moi drodzy, tak będzie się prezentował składzik. E, jedyne co mi przeszkadza to ten Kessie. Niestety Kessie aktualnie się z nikim nie połączy, więc najprawdopodobniej kupię sobie aktualnie Zakarię na S P D. Aktualnie no będę miał z trzydzieści tysięcy maksymalnie na jakiegoś S P D K. Wydaje mi się, że może być mało S P D-ków po takiej cenie, takich dobrych z Premier League. Ty, a jeszcze jest przecież jedna karta, ale ja nie będę już miał foderu chyba, cholerka. Ale jest jeszcze karta Palinia. On jest w S B C do zrobienia pe-, pewnie, tak jest. Jest Palinia, tylko pytanie, jakie on ma wymagania? Dwa składy, osiem sześć, osiem cztery. Kurczę, nie wiem, czy to się opłaca aktualnie. Kurczę, drogi jest ten Palinia. Tak mi się wydaje. No może mieć on prawdopodobnie lengthy. No nie wiem, jeśli ktoś grał tym Palinią, dajcie mi znać. Na razie chyba po prostu sobie kupię Zakarię, no bo to jest taki, taka najbardziej bezpieczna opcja. Wiadomo, zawsze tego Zakaria mogę po prostu sprzedać i tyle. Dobra, także Denis Zakaria wylądował w składzie. No wiem, że to wygląda, wygląda jak wygląda, no ale to jest taka opcja aktualnie budżetowa, można powiedzieć. Ale jak najbardziej jestem z tego składu zadowolony. E, jest naprawdę... Jest dobrze, po prostu jest dobrze. Stestujmy Kenny'ego Dalglisha, z czym się zmierzymy. Inform Donnarumma, ok, Jedlin, czyli pewnie będzie Higuain. Tak myślałem właśnie, że będzie Higuain, bo Jedlin, żeby tak się fajnie połączył. No dobra, ciekawy składzik. Czyściutko. Ashley Cole, odnoszę wrażenie, ostatnimi czasy ma bardzo ciężki okres w naszym zespole. No dobra, Donnarumma. G G Donnarumma. W lewo.
Dobrze!
Pięknie G G. Ładnie, ładnie. Kenny Dalglish, mam nadzieję, że nie spalił, nie spalił. Kenny, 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 ale się utrzymuje przy piłce. Kenny Dalglish! Kenny Dalglish! Co on tu zrobił? Co tu zrobił Kenny Dalglish? Ej, to naprawdę było zajebiste. On się tak utrzymał przy tej piłce, założył chyba jeszcze nawet siatkę. Co tu się stało? Kłopoty, kłopoty, kłopoty. Messi, Donnarumma, no mógł to złapać, ale okej. Vinicius, ładna wrzutka, to będzie chyba bramka. Donnarumma to była taka szmata, że aż mi się nawet nie chce ciebie obrażać, naprawdę. Dobra, Kenny Dalglish, ładnie, ciągle przy piłce. Ej, naprawdę, no bardzo zajebi-, zajebistą kontrolę piłki ma Kenny. Kostic, może jakiś long shot, okej, Antony. Antony, Antony, ktoś na przedpolu. Tu jest tylko Zakaria, Zakaria zbytnio strzelać piłek nie umie. Ale Antony potrafi uderzyć z fałsza, Antony, no i oczywiście L dwa. E, jeśli chodzi o strzały z fałsza, Antony topka absolutna. Na mundialu oczywiście on będzie grał w Brazylii. Jeśli Ba-, Brazylia no, powinna wygrać jakiś mecz, e, to dostanie upgrade, także ten Antony naprawdę mega, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
I pyk. O, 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 to był błąd, to był błąd, Gonzalo Higuain. W pole karne i Varane zgranie idealnie z Donnarummą.
Ja spierdalam.
Van Dijk poleciał na wczasy. Pora wrócić. Pora wrócić, bo jest dziura w defensywie i to będzie bramka, no właśnie. Jak się wybiera na takie wczasy, to potem zostaje taka dziura, nie? I to był długi urlop Van Dijk'a. Dobra, pierwsza połowa za nami. Całkiem ciężki mecz się wylosował, generalnie. No gra się całkiem ciężko, no ale wydaje mi się, że jesteśmy raczej w stanie coś tutaj jeszcze mm, ukuć. sześć do pięciu w strzałach, mieliśmy troszkę gorsze expected goals. No mówię, no mecz jest dosyć ciężki. Dobra, to Kenny Dalglish. Co on wykombinuje? Nice. O cholera. O! Aj, gdyby, mi, gdyby ten body feint mi wyszedł tutaj, no to byśmy mieli ładną brameczkę. O, będzie asysta. Alo Vajran Donnarumma. No nie był to taki soczysty strzał niestety. Ajajajajajaj, S P D-cy, gdzie są moje S P D-cy? Donnarumma, niestety poprzeczka, na całe szczęście. Ciągle on przy piłce, cyk. O, Kostić. Filip, nie na czerwono, kurde. Ujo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 j, dobra, spokojnie. Jednak nie spokojnie. Podaj, że... Nacisnąłem to podanie wcześniej, warto wspomnieć. I to będzie gol. Ja pierdolę. O jeju, jeju, czy przegram pierwszy mecz w kwalifikacjach od dwóch lat? Jak na pierwszy mecz w fut Champions w kwalifikacjach, naprawdę ciężki mi się wylosował. Zawsze było tak łatwo. I nagle dostaję jakiegoś buchanana. Dobra, to było zajebiste akurat, dzięki. Przedpole. Alo Vajran! <laughs> Dembele! Jest! Główki manualne mnie tutaj nie pokarały. Dembele wszedł z ławki, zrobił swoje, osiemdziesiąta szósta minuta. Wracamy do gry. Kostić, wrzutka, Varane! Alo Vajran, z fałszyka! Pięknie! Ej, to były same widły, to były praktycznie same widły, serio. To był tak idealny strzał, świetne podanie Dalglisha. Cyk. Pięknie, same okno. Mm, Kenny. Kenny Dalglish. Mogłem zrobić to z L dwa, ale jest bramka tak czy inaczej. Kenny Dalglish, świetny występ tego zawodnika. No ma dwie bramki, ma chyba też dwie albo jedną asystę, zrobił swoje. No cały zespół zagrał tak naprawdę świetnie. No nie mam się do kogo przyczepić chyba dzisiaj. No ewentualnie Donnarumma musi troszkę lepiej spisać, ale oprócz tego pięknie, pięknie chłopaki zagrali. No i co, moi drodzy, misja wykonana, udało się wygrać ten mecz, było naprawdę turbo ciężko, no ale jednak mimo wszystko świetny występ Dalglisha, świetny występ w ogóle całego zespołu. Proszę bardzo, osiem cztery, również fantastyczny występ Kosticia. Dobra, także pierwszy pik, jeszcze tych pików nie otwierałem, także zobaczymy, jak z nich leci. Może jakiś foderek wpadnie, może jakaś karta Path to Glory, a może poleci Caprari. Dobra, mamy jeszcze taką jedną fajną paczkę, dużą złotą paczkę piłkarzy premium za wyzwanie M S FIFA Anglia, także jest duża szansa trafienia na przykład karty Path to Glory, której jeszcze nie trafiłem. Trafiłem kartę Hero yy, World Cup, ale nie trafiłem jeszcze karty Path to Glory, więc to się można na przykład zmienić teraz. Oczywiście karta niewymienna. Może tutaj, no niestety na pewno są ekrany. Italiano to będzie Chiesa. Problem jest taki, że będę musiał go niestety <laughs> chyba squicksellować, bo już mam jego wersję niewymienną, ale jest to wymienny duplikat w sumie. To kozacko. I oczywiście standardowo trzy piki mistrzostw, Mistrzostwo Światowe. O, Katarczyk. Elegancko, potrzebuję Katarczyków do mojego składu. Eee, kolejny Katarczyk. Dwa, dwóch Katarczyków z rzędu. Prawie jak trafienie Ronaldo w paczce, ty. Może trzeci? Nie, no bez przesady. No to panie i panowie, ostatni meczyk na dzisiaj. Zobaczmy, z kim się zmierzymy. Chyba z jakimś Rumunem. Tak na to wychodzi. I kogo on ma w składzie, proszę państwa? Sanchez, Estupinian, Bentancur, Trezeguet i Toure, o proszę bardzo. Także całkiem ciekawy wybór. No dobra, oby Kenny tutaj pokazał klasę po raz kolejny. Kenny Dalglish, słupek. O, <laughs> Jacek Krzynówek vibe, proszę państwa. No jest bramka Dalglisha. Co by nie mówić, chyba że to jest samobój, to jest samobój jednak. Tak czy inaczej, dobry, dobra decyzja, jeśli chodzi o strzał. Elegancko, jeden zero. Pięknie, Antony. Pole karne i Tapinek dwa zero. Kenny Dalglish, mamy, moi drodzy, Rage Quit. Także szybciutki meczek tutaj wleciał. Ważne, że mamy dwa winy, ważne, że trafiliśmy Kenny'ego Dalglisha, który będzie dobrą pomocą. No nie będzie pomocą, bo jest napastnikiem. Będzie po prostu miło z tym Kennym Dalglishem, że wbijemy wreszcie te szesnaście winów razem z nim. Będę musiał oczywiście kupić jeszcze jakiegoś P D K, to za, za jakiś czas. Bardzo możliwe, że jutro będzie paczka za swapy. Postaram się te swapy wbić jutro albo dzisiaj, zobaczymy. E, I tyle. Oczywiście dajcie znać, co fajnego traficie z paczki z ikoną i zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.